Numer pięć. Deska S U P wraz z pełnym zestawem akcesoriów może spełnić wszystkie wymagania. Deska jest stabilna, ponieważ posiada trzy płetwy do wiosłowania, które zapewniają jej stabilność. Środkowa płetwa, największa, jest zdejmowana. Trzy warstwy powłoki na krawędziach nadają płycie wysoką sztywność i trwałość. Wykonane z antypoślizgowego materiału wiosła są wykonane z wysokiej jakości aluminium i wytrzymałego plastiku, są lekkie i unoszą się na powierzchni wody. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer cztery. Solidna konstrukcja deski zapewnia idealną równowagę pomiędzy wysoką sztywnością, bezpieczną pływalnością i doskonałą manewrowością, rewelacyjny stosunek jakości do ceny. Deska jest bardzo zwrotna, szybka, stabilna i antypoślizgowa, co zapewnia szybsze przyspieszenie. Zestaw zawiera plecak transportowy, ergonomiczną aluminiową łopatkę teleskopową, pompkę wysokociśnieniową z manometrem, zestaw naprawczy. Łatwy montaż. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer trzy. Ta deska S U P charakteryzuje się niezwykłą sztywnością, stabilnością i kompaktowością. Waga jest niewielka, deska jest wyposażona w zdejmowaną centralną płetwę ślizgową, zintegrowany D-ring do holowania, elastyczną linkę do mocowania bagażu, wytrzymały gumowy uchwyt ułatwiający transport oraz powłokę o strukturze plastra miodu zapewniającą maksymalną przyczepność. W zestawie torba transportowa, smycz bezpieczeństwa, pompka, płetwa kierunkowa i teleskopowe wiosło z ultralekkiego aluminium. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Haikili to druga nadmuchiwana deska Cressi do stand-up paddlingu, szybko się ją nadmuchuje i składa, dzięki czemu można bez obaw wejść do wody. Ponadto, dzięki nadmuchiwanej konstrukcji, deska jest lekka i łatwa do przechowywania i transportu. Jest stabilny i łatwy w obsłudze, co zapewnia maksimum zabawy, ma dużą antypoślizgową podkładkę i poręczny plecak do transportu. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer jeden. Kinilau to lekka deska, którą łatwo nadmuchać, opróżnić i przetransportować. Po nadmuchaniu deska jest bardzo sztywna, a jednocześnie hydrodynamiczna. Posiada dużą, antypoślizgową podkładkę, po której można chodzić. Kinilau S U P jest wyposażona w duże przezroczyste okno z P V C na dziobie, umożliwiające obserwację dna morskiego. Gdy nie jest używane, można je przykryć kształtną poduszką, która jest również nadmuchiwana. Nie wymaga specjalnej konserwacji poza prostym opłukaniem świeżą wodą po użyciu. Zestaw zawiera pompkę, wiosło, smycz i plecak. Link do tego produktu znajduje się w opisie.